Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony. Łączę się w bardzo ładny, ale chłodny poranek na Florydzie. W kurteczce. <laughs> Słuchajcie, bardzo często słyszę o inflacji, o inflacji, o tym, że ceny drożeją, o tym, że wiele osób traci pracę, czujecie niestabilność, wszystko drożeje w sklepach, wszystko jest ogólnie droższe i oczywiście tak jest. Ja sama również to obserwuję i chcę Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat możliwości, jakie są dla Was, aby, aby było lżej, aby można było sobie albo dorobić, albo konkretnie zacząć zarabiać. Social media, czyli internet, media społecznościowe są tutaj dla nas ogromną pomocą. My i tak jesteśmy na tym social media, no chyba że ktoś zupełnie się wyłącza, no to, no to, in, to jest inna sprawa, to może nie dla tej osoby jest to, jest to nagranie, ale w dzisiejszych czasach mamy takie ogromne możliwości i naprawdę kwestia jest tylko tego, żeby znaleźć coś dla siebie, zaufać komuś i nauczyć się pewnych nowych rzeczy, które mogą Ci przynieść dużo lepszy start w dwa tysiące dwudziestym czwartym, może stabilność finansową już w dwa tysiące dwudziestym piątym i wyżej. A czasami, czasami właśnie nie rozumiem, dlaczego z tego nie korzystamy w pełni, ponieważ jest to tak otwarte, a szczególnie ja tutaj mówię i przedstawiam tak naprawdę pracę online, jakie są możliwości, jak można się tego nauczyć. Staram się zainspirować wiele, wiele osób, Polonię tak naprawdę mieszkającą nie tylko na Florydzie, ale mieszkającą tak naprawdę i nie tylko w Stanach, ale mieszkającą po całym świecie, ponieważ pracę można wykonywać online. Zazwyczaj łączymy się na Facebooku, jak do tej pory. Mamy tam darmowe narzędzia pracy, które edukują, które kształcą, jak pracować przez internet, jak budować swoje dodatkowe źródło dochodu, czy też może stałe źródło dochodu. Mówię tutaj zupełnie z mojego doświadczenia, ponieważ sama pracuję takim stylem pracy już pięć lat przez internet, a ogólnie praca z domu, pracą z domu zajmuję się od e, chyba dwunastu lat już teraz, coś koło tego, dwanaście lat, a ostatnie pięć lat pracuję e, z fantastyczną grupą osób, która nazywa się Global Team, a właśnie przez internet, w większości przez internet, nie powiem, że w całości, ale w większości przez internet. My i tak scrollujemy, scrollujemy w dół, patrzymy, co tam się dzieje, spędzamy multum czasu na TikToku, na Instagramie, patrzymy na Facebook, co tam u kogo słychać, podpatrujemy, patrzymy na fajne może przepisy, no nie, teraz tego jest dużo na internecie.
co jest bardzo pomocne, ale tak naprawdę to ty kupujemy prze, przeróżne przepisy, przeróżne diety, które są, ale tak naprawdę dlaczego ty nie sprzedajesz czegoś? Dlaczego ty tylko jesteś klientem? Dlaczego ty nie możesz mieć swojego własnego linka, który możesz, którym możesz podzielić się ze znajomymi? Dlaczego ty nie, nie wykorzystujesz tego, że social media, czyli media społecznościowe, dają ci możliwość dodatkowego dochodu, szczególnie wiedząc, że sytuacja na świecie ekonomiczna wygląda tak, a nie inaczej, a wszyscy mówią, że może być gorzej. Więc dlaczego ty przyglądasz się biernie i nie wykorzystujesz tego, co inni już robią? My uczymy tutaj, jak mieć swój własny link na internecie, jak promować produkty, które używasz. Nie ma nic prostszego, jak spróbować na przykład produkty danej firmy w networkmarketing i jeżeli je polubisz, po prostu zacznij je pokazywać. Zacznij pokazywać innym, co używasz i jak używasz i na co ci pomagają. To nie jest nic trudnego. To nie jest nic trudnego, żeby poznawać nowych ludzi na social media. Ludzie są wszędzie, każdy siedzi teraz na, na internecie. W wolnej chwili, po pracy, przed pracą, czasami, czasami na lunchu i, i to naprawdę nie jest nic trudnego, żeby nawiązać nowe kontakty z nowymi ludźmi każdego jednego dnia. To naprawdę nie jest nic trudnego, żeby wziąć książkę od nowa i zacząć się edukować. Zacząć się edukować, żeby być w tym lepszym, bo oczywiście tego trzeba się nauczyć. Trzeba poświęcić trochę czasu. Wymówki idą na bok. No jeżeli będziemy mieć wymówki, no to możemy cały czas narzekać na sytuację, jaka jest na rynku i, a, i, i, i nic się nie zmieni. Ale jest tyle możliwości, i z których może, możesz skorzystać, gdzie, gdzie ty możesz sprzedawać swój własny produkt, gdzie ty możesz budować swój własny biznes, pracując online, gdzie ty możesz mieć wypłatę z różnych krajów na świecie. Zamiast biernie siedzieć i oglądać tylko i patrzeć, co inni robią. Ty też możesz, ty też możesz w tym roku zrobić zupełnie coś nowego. I myślę, że początek roku jest właśnie idealnym czasem na to, żeby odważyć się i żeby wystartować. Żeby to zrobić, tak naprawdę potrzebujesz podjąć decyzję na zmianę. My za ciebie tego nie zrobimy. Mama za ciebie tego nie zrobi, siostra za ciebie tego nie zrobi. Potrzebujesz sama dorosnąć do decyzji, że ja chcę coś innego w życiu mieć.
Że ja chcę w końcu coś zrobić, że ja chcę, że ja chcę do czegoś dojść, że ja, się, ja chcę się zrealizować. Może masz już swój własny biznes i jesteś otwarta na dochód pasywny. Dlaczego zamykać się na jeden, jedno źródło dochodu? Czego nie stworzyć czegoś dodatkowego w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Szczególnie taki biznes, kiedy zarabiasz jak śpisz. To jest właśnie ten dochód pasywny, który my uczymy. Słuchajcie, dziewczyny, my uczymy biznesu, który możesz prowadzić z miejsca, w którym jesteś teraz. Oczywiście wymaga to pracy. Oczywiście. Każdy biznes wymaga pracy. Za darmo nie ma tutaj nic. Każdy biznes wymaga poświęcenia i włożenia serca w tego, ale pomyśl sobie, jak początek dwa tysiące dwudziestego piątego może wyglądać inaczej dla ciebie, tylko dlatego, że podjęłaś decyzję i podjęłaś kroki w budowaniu czegoś nowego. Daj się nauczyć. Daj sobie szansę. Jeżeli my mówimy tobie, że to działa i multum ludzi, yy, tak, ponad, my mamy w grupie Global Team ponad tysiąc sześćset osób, chyba tysiąc siedemset osób. Jest osób, które już zaczęły tą swoją przygodę. Jedne idą szybciej, drugie idą wolniej, trzecie idą naprawdę wolniejszym tempem. Jest okej, ale coś robią, coś robią w swoim życiu, żeby było lżej, żeby sytuacja się poprawiła. Ja jestem chętna pokazać Wam, jak my pracujemy wraz z moją całą grupą Global Team, która jest naprawdę niesamowita. I jeżeli może usłyszałeś od kogoś propozycję współpracy z nami, zapytaj jeszcze raz. Zapytaj jeszcze raz. To nie jest obciach zapytać jeszcze raz o to, czy możemy Ci pokazać, na czym praca wygląda, ponieważ wtedy nie byłam zainteresowana, a teraz jestem. Sytuacja się zmieniła, teraz jestem zainteresowana. Zapytaj. Wyjdź z pytaniem. Umów się na rozmowę. Umów się na telefon. Posłuchaj, co masz tak naprawdę robić. Ale naprawdę, y, ty możesz mieć swojego linka, ty możesz mieć, y, y, będziesz miała dużo rozwoju osobistego, ty potrzebujesz, będziesz potrzebowała wyjść i poznawać nowe osoby, używając social media, jak i również, które będą może chętne spróbować produkt, który oferujesz, jak i również biznes, który oferujesz. Tak naprawdę to jest szybki i będziesz sprzedawała trochę produktów, pokazując je tak naprawdę na, na Twoim social media, na Twoich relacjach na Facebooku, pokazując je, jak używasz i na co są, bo, bo tam gdzieś są ludzie, którzy nie znają tych produktów, którzy potrzebują wzmocnić swoją odporność, który, którzy potrzebują mieć dodatkowy dochód i są chętni na Twoją propozycję, tyle że Ty potrzebujesz pokazać to i właśnie dzięki social media jesteś w stanie dotrzeć do tych osób.
Trzymajcie się i mam nadzieję mniej takiego pustego scrollowania w dół na social media w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a konkretne scrollowanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym po to, żeby Twój biznes, y, wyrósł, żebyś Ty mogła osiągnąć coś w tym nowym roku. Nie tylko biernie patrzeć. Trzymajcie się, pa!